Serdecznie, moi kochani. Właśnie jesteśmy w Trainz. Dziękuję wam bardzo serdecznie za 500 wyświetleń mojego kanału. Bardzo mnie to cieszy i motywuje do nakręcania więcej kanałów, więcej, przepraszam, filmików. No, dobra, jesteśmy w Trainz 2002. Zakupiłem 3 lata temu tę grę. Sam grałem na niej wiele razy. Też mi się bardzo spodobała. No i co by tu ładnie powiedzieć. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie zakupię Trainz, przepraszam, Trainz 2013, bo słyszałem, że jest niezły. Dobra, co my tu mamy? Może byśmy to jakąś mapę zrobili inaczej? Ja myślę, gdzie jest ten, tu. Więcej mostów. Tak. Tak, teraz trzeba było znaleźć jakiś. Kładka, nie. Mosty. Coś takiego. Dworzec. Kładka. Przejazd, nie. Stacja. Na pewno gdzieś tu jest most drogowy, dobra. Tu zrobimy most. No. Tak. Jest droga. Tak. A, trzeba było trochę go przesunąć, bo... O. Tak. I gdzieś tu była droga. Tu. O. Tylko teraz tu by trzeba było wyrównać. Bo... To jest bez przesady. O, coś takiego może być. To jest tu. Dobra, trzyma się. Jak widać, mamy tu spalarnię. Głosy wdawają. I zrobimy jeszcze fabrykę w tych polach. Nie to. Dobra, weźmy wszystkie.
Tu mam jakieś znaki. Bez tego nam się nic nie za bardzo nie przyda. Albo zrobimy tutaj stację. No, może być. Tu by było teraz trzeba Wielka Brytania. Przemysłowe. Nie. Kurde. Europa. USA. No, o, gdzie to jest? No, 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 no.